O budowie zbiornika retencyjnego w podwieluńskim Kurowie, jak powszechnie wiadomo, mówi się już od dłuższego czasu. Mówiono o nim także w minionym roku, kiedy to w naszym mieście zorganizowano specjalny panel dyskusyjny traktujący o działaniach w ograniczaniu skutków suszy. O koncepcji budowy zbiornika wodnego Kurów specjalny wykład wygłosili wtedy panowie Piotr Pietrzak i Łukasz Szewczyk. Przypomnijmy fragment tamtego materiału.
Pierwsza wzmianka w dokumentach o tym obiekcie, pierwszą wzmiankę znaleźliśmy w wojewódzkim programie małej retencji dla województwa łódzkiego. Wojewódzkie programy małej retencji powstały za czasów, kiedy taka mała lokalna gospodarka wodna była jeszcze w rękach marszałków województw. Każdy marszałek w całej Polsce miał obowiązek taki program sporządzić. Program ten miał wyznaczać jakieś kierunki w działaniu na rzecz poprawy tej retencji na danym województwie. Również w ramach tego programu były analizowane ewentualne lokalizacje przyszłych zbiorników. I po takiej analizie dla województwa łódzkiego zbiornik Kurów znalazł się na takiej liście i to na trzecim miejscu pod kątem pilności realizacji, wręcz z obowiązkiem zrealizowania tego obiektu do 2013 roku. Jak wszyscy wiemy, niestety to się nie udało. Kolejnym krokiem w celu realizacji tego zbiornika w przeszłości było złożenie wniosku o wydanie decyzji środowiskowej. I tutaj organ, Urząd Miasta postanowił, iż dla takiej inwestycji należy przeprowadzić ocenę oddziaływania na środowisko i sporządzić raport. Niestety dalsze kroki również w kierunku sporządzenia tego raportu nie zostały poczynione. No i temat, że tak powiem, ucichł, umarł.
6 czerwca odbyło się spotkanie w Polskich Wodach z panami prezesami na temat tutaj budowy zbiornika Kurów. Na spotkaniu poruszaliśmy właśnie temat budowy i dowiedzieliśmy się, że nasz zbiornik w Kurowie mógłby wpisać się w dwa programy. Idziemy dalej. Pierwszy program dostępny to oczywiście program, o którym tutaj pan dyrektor nam wspominał, program Stop Suszy, czyli projekt przeciwdziałania skutkom suszy, w którym nasz zbiornik idealnie by się wpasował. Kolejnym programem, dostępnym programem, w którym mógłby się wpasować, jest program rozwoju retencji realizowany przez pana ministra Marka Gróbarczyka, ministra żeglugi śródlądowej. I te dwa projekty, jeżeli udałoby nam się wpisać ten zbiornik w te dwa projekty, to daje nam potem możliwość uzyskania finansowania, ustarania się o dotacje z samorządu bądź też o dotacje unijne.
Na ostatniej sesji Rady Miejskiej do sprawy budowy zbiornika Kurów wrócono w kontekście powołania doraźnej komisji do spraw budowy zbiornika małej retencji w Kurowie. Kto wejdzie w jej skład?
Na podstawie rozmów z przedstawicielami klubów, z wszystkimi radnymi, ustaliliśmy skład tej komisji i autopoprawka będzie dotyczyła zmiany paragrafu pierwszego. Zamiast wykropkowanych miejsc będzie to brzmienie wyświetlone na ekranie. Skład jest ustalony wstępnie w projekcie, Zakładając tą autopoprawkę, następujące: Tomasz Akulicz, Andrzej Gęsiak, Tomasz Greinert, Sławomir Kaftan i Wojciech Psuja.
Chciałem pogratulować autorowi, że taka uchwała znalazła się na sesji. Czekaliśmy na tą uchwałę dosyć długo. Jak wiemy, w poprzedniej kadencji nic nie zostało zrobione, jeśli chodzi o budowę zbiornika małej retencji w Kurowie, dlatego gratuluję pomysłodawcy. Nie wiem, kto był, ale z góry gratuluję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Pomysłodawca jest podpisany pod uchwałą. Panie radny Psuja. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Oddano 15 głosów na sali obrad, 15 głosów za, nie było głosów przeciwnych, nikt się nie wstrzymał. Proszę o głosy oddane online. Pani radna Anna Dziuba-Marzec.
Jestem za.
Pan radny Owczarek Mariusz.
Jestem za.
Pan radny Psuja Wojciech.
Jestem za.
Pan radny Wojtuniak Radosław.
Jestem za.
Pan radny Żabicki Grzegorz.
Jestem za.
Pan radny Kaftan Sławomir.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Oddano 21 głosów. Jednogłośnie 21 głosów za. Stwierdzam, że uchwała została przez Radę przyjęta.